Miała Cię znaleźć, więc jeśli tu jesteś, to zostań, bo mam dla Ciebie bardzo ważną informację. Do Twojego życia zbliża się zakończenie jakiejś sprawy raz na zawsze, śmierć jakiegoś etapu. To wiąże się z przesądzeniem jakiejś bardzo ważnej dla Ciebie sprawy, także tutaj sprawy zostaną ewidentnie postawione na ostrzu noża. Ta sytuacja dotyczy jakiegoś dojrzałego mężczyzny. Tutaj pokazuje się, że mężczyzna może być troszkę właśnie starszy albo jakiś dojrzały z jakimś takim doświadczeniem życiowym. Sytuacja może dotyczyć również Twojej pracy, czy generalnie jakiejś takiej sytuacji, w którą wkładasz naprawdę wiele energii. Być może już tutaj naprawdę jesteś zmęczona. Wow, w tej sytuacji widzę, że czeka Cię niespodzianka, dosłownie prezent, więc napisz w komentarzu. Wszystko zawsze działa na moją korzyść, przyjmuję prezent. Jeżeli przyjmujesz to faktycznie, bo tutaj ta sytuacja widzę, że rozwiąże się dla Ciebie tak, że Ty się tego dosłownie totalnie nie spodziewasz. Jeśli ja mam tutaj prezent, to oznacza, że to będzie coś dla Ciebie, co otworzy całkowicie nową drogę przed Tobą, która będzie piękna i która będzie odgórnie zesłana od wyższych energii specjalnie dla Ciebie, żebyś już nie musiała się więcej martwić tą sytuacją, która w gruncie rzeczy była Ci też potrzebna. Tutaj ona miała wnieść jakieś uświadomienie do Twojego życia. Przede wszystkim to może wiązać się z małżeństwem, jakimiś osobami, które są w małżeństwie, albo może to dotyczyć też po prostu współpracy z kimś, współpracy z jakąś ważną dla Ciebie osobą. Także tutaj na pewno widzę, że sytuacja zostanie przesądzona, dosłownie. Karta Sprawiedliwości mówi nam o tym, że być może to będą sprawy, które po prostu zaważą na Twoim dalszym losie, raczej na pewno będą, a być może będą to sprawy związane z czymś w sądzie dla niektórych z Was. Tutaj też widzę kartę kochanków, więc na tej drodze jakaś piękna dusza zapali Twoje serce i naprawdę pomoże Ci w tej sytuacji. Właśnie być może od tej osoby dostaniesz prezent, także to na pewno widzę. Ta osoba ma tutaj jakieś wpływy, ewidentnie, ona jest szanowana, ona jest tutaj traktowana jako ktoś, kto jest na piedestale, więc ta osoba ma tutaj wpływy, ma tutaj jakieś zasoby, ona Ci pomoże, ona ześle Ci jakiś przepiękny prezent, jeżeli chodzi o tą sytuację. Także daj znać, czy to przyjmujesz, buziaki duszyczko.